Tak, zapomniałem jeszcze dodać jednej rzeczy. A mianowicie pokazać wam etykietę i butelkę. Eee, co to było za piwo? Patrzymy. Eee, Browaru Szpunt and Szynkarnia. Mm, Imperial eee, Foraging Foraging Extra Stout. Czyli, czyli mniam mniam, tak? Spójrzcie. Cóż to za skarb. Jak dobrze poszukacie, możecie znaleźć w sieci. Nie. Powiem tak, yy, z czasem kopię coraz mocniej. Nie dziwię się, że to jest gabaryt trzysta trzydzieści mililitrów. W końcu prawie dziesięć procent. Chociaż są piwa mocniejsze typu Snake Venom yy, czy Armageddon, tak? Snake Venom jest tam o kilka procent, czy, czy może o, o pół procenta mocniejszy. No dobrze, zaraz się zabieramy za święty spokój i zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Eee, jak już wcześniej wspomniałem, ja osobiście nie jestem entuzjastą mm, doznań typowo takich yy, ciężkich, piwnych. No cóż, są i zwolennicy takich że, że smaków. Kończymy tutaj temat. Wasze zdrowie. Cyk. I obyśmy się nie zobaczyli z tym kuflem w następnym roku. Jak to się mówi, to ten głupi dziób. Jeszcze jedno. Ze względu na zwiększoną ilość alkoholu, ja nie polecam mm, żadnego białka. Po prostu powinien się ślinać, mydlić i tak dalej. Co jest, co jest zresztą normą. Fajnie grzeje na początku, tylko trzeba się pilnować, trzeba się ruszać. Organizm to i tak zmetabolizuje, tylko tak, tak jak z moim kumplem ze mną było. Chłopaki, nie zostawiajcie swoich za chuja na mrozie. Zabijać ich na, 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 te, na, w te pędy w pizdu. Jeszcze wam za to podziękuję. Postawić jakieś żarcie z kurczakiem.
Niech dojdą do siebie. Cześć. Ewentualnie jeszcze dołożyć jakiś alkapy, jak są najebani. No dobra. Wracając do meritum. Słuchajcie. Eee, mam tu jeszcze święty spokój. Zaraz sobie poczytam dokładnie, co tutaj jest. Być może wspominałem, bo już nie pamiętam. Patrzcie. Niby misio, tak? Specjalnie się zakupiłem pod to otwieracz do piwa. W jednym sklepie, w którym często, czę, często bywam. Zazwyczaj po spożywkę. Przeciętny konsument by to już, że tak powiem, <clears throat> spożył. Ja natomiast jestem o wiele bardziej powściągliwy, pozwalam sobie na e, taką radochę raz w roku. No dobra, otwieramy. Zobaczymy, co my tutaj mamy za skarb. Gdzie ty jesteś? Kici, kici, taś, taś. Cyk. Barwa delikatnej cytryny. No w końcu to była cytrynowa, prawda? I oczywiście ścierka. No dobra, zaraz zobaczymy to, co tutaj będzie w kuflu. Pozostałości jeszcze z zeszłego piwka. Wymieszamy, zobaczymy, co będzie. No tak, tyle co na dnie. Krople dwie, trzy. Jasna barwa, takie typowo, taka typowo złota. Jak na herbatę zresztą przez przystało. Widać, że troszeczkę osadu się dostało, czyli drożdże są. Opa. No dosyć sporo tej drożdży. I teraz mm, przypomnij mi, co to jest. Woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiele, y, Simcoe, Amarillo, Hardeta, Blanc, Marinka, drożdże U S zero pięć, cała cytrynowa herbata Earl Grey. I krótki opis. Wyraziste piwo o barwie ciepłego e, bursztynu z wyraźną goryczką e, i z solidną, słodką, pobud-, e, słodkawą, pobudliwą. Przepraszam bardzo. E, goryczką i soliną słodową pobudową. Złożony aromat i smak to zasługa kilku rodzajów chmielu, herbaty z bergamotką i trawy cytrynowej. No, powiem wam, że to się zapowiada na bardzo ciekawie. Zaraz zobaczymy.